Ok. Siema wszystkim.
Siema.
Będziemy dziś odpalać takie nowości od Jorge. Troszkę już tu opakowanie mi się zniszczyło, bo ja już je mam dosyć długo. No nie było czasu gdzieś tego nagrać. Od Jorge, znaczy od Jorge, to jest firma El Gato. Pirotechnika. No czytaj, co tu jest, co jak.
Klasę F3, C posiada, NEC 9 gram, czyli jakieś 1,5 grama na sztukę.
Tak. 6 sztuk w opakowaniu.
Petarda błyskowa.
Wyprodukowane w Europie, dokładnie w Hiszpanii.
Rok produkcji 2020.
2020. Ja
Uwaga, bardzo głośne.
je kupiłem zaraz jak weszły do obiegu, a już je widziałem bardzo dawno temu. Gdzieś w marcu, w maju gdzieś już je widziałem, bo już mi pokazywali w sklepie, że dostali na próby takie, te petardy. Znaczy, na próbę, że Jorge będzie coś takiego ściągał. Ale kod produktu to jest, o rany, 14 00 11 01 00 2 204 A. O co chodzi z petardami z Chin? Bo mówią, że Europa zakazała. To nie Europa zakazała, to zakazali Chińczycy. Chińczycy na początku mieli robić 0,15 na petardę, bo tam u nich był duży wypadek, 40 chyba osób zginęło w fabryce petard. Pokażę, jak one wyglądają. Ja sobie będę mówił. I Chińczycy ustalili, że będzie 0,15. Później doszli do porozumienia 0,30. W obecnej chwili jest porozumienie, że Chińczycy będą produkować 0,5 grama petardy.
Gruby ląd.
Gruby ląd, bez gipsu, bezpieczne. No wykonanie jest fajne, no to jest europejskie wykonanie. No cena jest oporowa tych petard. Cena jest mega oporowa tych... Coś tam słychać, lata. Cena jest mega oporowa tych petard.
Bardzo lekkie są.
Ale w razie czego, jeśli byśmy trzymali tu, to nam coś tam w palce zrobi, ale nam ich nie urwie. I tak one się prezentują. No nie pamiętam ceny, one chyba coś koło 30 zł będą kosztować, 28 chyba. No nie wiem. Można je znaleźć gdzieś tam na internecie, w sklepach z pirotechniką. To sobie je zobaczycie. No i będziemy je zaraz odpalać. Nie mamy do czego za bardzo porównać, ale one głośne były, bo jedną odpaliłem, tylko nie tą, tylko taką inną. Głośnawe są te petardy. O, 1,5 grama jest. Nie będę ich niszczył, żeby sprawdzić, bo to nie ma sensu. Dobra. Ok, teraz nagrywamy, co to jest? Sustos. 6 sztuk.
Sustos. Niebieski.
Niebieskie, też około 1,5 grama.
Aha, bo te są Sustos, a tamte Supergato.
Tak, jakoś tak to było.
O, ale zadymiły tam. Te jedna. Wow!
Tam.
Mocniejsza.
No nie powiedziałem.
Mi się wydaje, że mocniejsza od tych słabszych. Od tych, co jest 10 sztuk w opakowaniu. Ja bym powiedział, naprawdę bardzo mocne petardy. I nie ma obawy, że gips nas uderzy. Nie ma obawy, że gips nas uderzy. Naprawdę, rewelacyjne petardy. To były które? To są ten?
Super. Super. Super.
Sustos. Sustos. No naprawdę fajne petardy. No cenowo wychodzą drogo, ale naprawdę świetnie, świetnie strzelają. Naprawdę, rewelacja. Powiem ci, czułem ten huk na ciele, jak poszło, ta fala uderzeniowa.
No naprawdę mocne.
Bardzo mocne petardy. No dobra, kończymy. Na razie, hej.
Cześć.